Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na czwartkowy odcinek poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji i na początek standardowo indeks S&P 500, krótkie podsumowanie wczorajszej sesji. Wczoraj na amerykańskim rynku akcji obserwowaliśmy niewielkie spadki głównych indeksów. Środowa sesja otworzyła się na minusach, jeśli chodzi o te główne indeksy akcyjne na Wall Street i tak też się ta wczorajsza sesja zakończyła. Dow Jones ucierpiał najmocniej, chociaż ten spadek nie był zbyt duży, bowiem wyniósł zaledwie 0,38%. S&P 500 stracił tylko 8 punktów, czyli 0,20%, a Nasdaq stracił najmniej, bo zaledwie 0,18%. Tak więc naprawdę niewielkie spadki podczas tej wczorajszej sesji i ogólnie nieduże zmiany w trakcie właśnie środowej sesji. Natomiast dzisiaj, patrząc na rynek kontraktów terminowych, możemy spodziewać się ponownie słabego otwarcia czwartkowej sesji. Kontrakty terminowe na Dow Jones tracą 0,65% przed otwarciem sesji, a kontrakty na S&P 500 spadają o 0,60%. Dzisiaj przede wszystkim takim najważniejszym wydarzeniem dla inwestorów na amerykańskim rynku akcji była publikacja raportu ADP, który właśnie pojawił się niedługo. Jest to wstęp, taki przedsmak jutrzejszego obszernego raportu z sytuacji na amerykańskim rynku pracy. No i tutaj spore zaskoczenie. Raport ADP wskazuje na znacznie, znacznie wyższy wzrost zatrudnienia w sektorze pozarolniczym niż spodziewał się tego rynek. Według raportu ADP w czerwcu zatrudnienie wzrosło o niemal 500 tysięcy, podczas gdy rynek spodziewał się wzrostu o 230 tysięcy. No i ta informacja raczej nie sprzyja inwestorom, byczo nastawionym inwestorom na rynku akcji. Wciąż bardzo silny rynek pracy zmniejsza prawdopodobieństwo jakiegoś takiej gołębiej zmiany w podejściu rezerwy federalnej, która zresztą sygnalizowała, że czekają nas jeszcze dwie podwyżki stóp procentowych, chociaż ostatni protokół z posiedzenia Fed wskazuje, że wśród członków amerykańskiego Banku Centralnego nie panuje jednak jednomyślność i te opinie są podzielone odnośnie czy wstrzymywać się z dalszymi podwyżkami, czy może jednak jeszcze podnieść te stopy. Oprócz tego dzisiaj jeszcze czeka nas publikacja raportu ISM dla sektora usługowego za czerwiec dla USA i I ten raport pojawi się o 16, także krótko po rozpoczęciu dzisiejszej czwartkowej sesji. Ale możemy przejść już do pierwszej spółki, jaką na dzisiaj dla Was przygotowałem, czyli Meta Platforms. Ostatnio informowaliśmy, że Meta Platforms planuje wypuścić konkurencję dla Twittera, no i to się rzeczywiście stało. Już oficjalnie ta bezpośrednia konkurencja Twittera weszła na rynek. Meta Platforms w nocy uruchomiła nowy serwis Threads i od razu przyciągnęła tam miliony użytkowników. Mark Zuckerberg poinformował, że w ciągu pierwszych 4 godzin od startu serwisu na portalu zarejestrowało się 5 milionów osób. Aplikacja jest powiązana z Instagramem, co było już wiadomo od pewnego czasu. Każdy posiadający konto na Instagramie może zalogować się na portalu Threads i tymi samymi danymi i od razu obserwować profile, które śledzi w aplikacji Instagram. Jest to przede wszystkim korzystne dla Meta Platforms, ponieważ już na start daje to solidną bazę użytkowników, ale dla korzystających z aplikacji to również jest zaleta, ponieważ znacznie ułatwia to przejście na nową platformę. Tak samo jak Twitter Threads daje możliwość pisania krótkich postów do 500 znaków, które użytkownicy mogą lajkować, podawać dalej oraz komentować. Aplikacja dostępna jest w ponad 100 krajach, ale Polska nie jest niestety jeszcze jednym z nich. Na tą premierę w Polsce będziemy musieli poczekać. Nie wiadomo jednak jak długo, nie wiadomo kiedy pojawi się ta nowa usługa od Meta Platforms u nas i póki co pozostaje nam tylko uzbroić się w cierpliwość. Rekomendacje dla Meta Platforms: 51 rekomendacji kupna, 9 rekomendacji trzymaj i 4 rekomendacje sprzedaj. Kolejna spółka na dzisiaj, teraz przechodzimy do sektora bankowego. Bank of America, które poinformowało w środę o planach podwyższenia kwartalnej dywidendy. Amerykańskie banki ostatnio przechodziły przez stres testy Rezerwy Federalnej. JP Morgan, Citigroup, Wells Fargo, Goldman Sachs oraz Morgan Stanley po udanych testach podniosły swoje dywidendy za trzeci kwartał. Bank of America jednak wstrzymało się z decyzją, ten bank był tutaj wyjątkiem. Spółka prowadzi rozmowy z Fed, aby dokładnie zrozumieć wyniki testów. Zapowiedziała już jednak, że zamierza podnieść dywidendę z 22 centów do 24 centów na akcję, poczynając od trzeciego kwartału. Doroczne stres testy Fed wykazały, że amerykańskie banki posiadają wystarczająco dużo kapitału, aby przetrwać poważny kryzys gospodarczy i w związku z tym mogą przeznaczyć środki na skup akcji własnych oraz dywidendy. Rekomendacje dla Bank of America: 15 rekomendacji kupna, 11 rekomendacji trzymaj i 2 rekomendacje sprzedaj.
I na koniec TSMC, czyli Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, producent chipów, który stwierdził, że nie spodziewa się żadnych bezpośrednich konsekwencji dla swojej działalności w związku z decyzją Chin o ograniczeniu eksportu dwóch surowców. Rząd zapowiedział, że na początku tego tygodnia ograniczy eksport produktów wykonanych z galu i germanu w celu ochrony bezpieczeństwa narodowego. TSMC to największy na świecie producent kontraktowy w branży chipów. Wytwarza komponenty, które wykorzystywane są przez takie firmy jak Apple czy też Nvidia. Spółka poinformowała, że przeanalizowała tą sytuację i nie spodziewa się bezpośredniego wpływu na jej produkcję w związku z tymi właśnie ograniczeniami eksportu. TSMC zapewniło też, że będzie na bieżąco monitorować dalszy przebieg wydarzeń. Natomiast nasilające się napięcia na linii Chiny i USA zdecydowanie nie wpływają korzystnie, nie są korzystne dla spółki i mogą wzbudzać obawy u niektórych inwestorów. Rekomendacje dla Taiwan Semiconductor Manufacturing Company: 13 rekomendacji kupna, 2 rekomendacje trzymaj i brak rekomendacji sprzedaj. I to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.